Witam w kolejnym wydaniu Gotuj z Bożenką. A przede wszystkim chciałabym wszystkim złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Nowego Roku, bo jeszcze się w tym roku nie widzieliśmy. I tak, mróz za oknem, śnieg za oknem, w związku z czym dzisiaj postanowiłam zrobić coś bardziej pożywnego, bardziej kalorycznego, a mianowicie ossobuco. Ossobuco to, e, to jest tak naprawdę włoskie danie. Mam tu pokrojoną e, goleń wołową, jak widać, i pierwsze co zrobię, to dobrze ją obsuszę, obtoczę ją w mące i następnie muszę ją zarumienić na patelni, na oleju i na masełku. Więc do dzieła. Nie podpaliłam jeszcze sobie. Włożyłam dwie łyżeczki masełka i dam trochę oleju. Tu mam olive oil i to musi być taka dosyć wysoka temperatura, gorąco, żeby, żeby podsmażyć a, to mięsko. Będę dalej teraz obtaczała wołowinkę. Jak widzicie, jest dosyć spora kostka. W tej kostce a, szpik kostny. Jedne są większe, jedne mniejsze. Jest to duża porcja, powiedziałabym. Ta akurat to może na jedną osobę, ale te większe to przypuszczam, musiałby być ktoś z dobrym apetytem. Przypuszczam, że dwie osoby swobodnie się posilą. I teraz będę czekała, aż patelnia mi się dobrze nagrzeje. Z każdej strony dobrze obtoczę. Wydaje mi się, że patelnia już się nagrzała, jest gorąca. Teraz zaczniemy obsmażać na złoty kolor. Zresztą wejdzie mi jeszcze jeden. A dam ten mniejszy. Smaży mi się ładnie, ale w międzyczasie zacznę kroić cebulkę, marchewkę i seler. Zobaczymy, czy już mają te goloneczki ładny kolorek, tak. Przekręcimy na drugą stronę. A teraz idę dalej kroić warzywa. Wspomniałam o składnikach. Główne składniki to cebulka, mam tu selera łodygowego, marchewka, sos pomidorowy. Tu są również pomidory w kawałkach, kupiłam z puszki. Tu są mój sos pomidorowy, mam rosół wołowy, potrzebna jest szklanka wina białego wytrawnego, przyprawy takie jak czosnek, A rozmaryn, listki laurowe, tymianek, sól, pieprz do smaku oraz potrzebuję troszeczkę, zetrę skórki z pomarańcza i cytryny. Owoce już umyłam. Teraz zacznę kroić cebulkę, bo będę ją podsmażała potem. Mogę na takie troszeczkę większe kawałeczki. Cebulka pokrojona, a teraz wzięłam się już za seler, a potem marchewkę po kolei. Tak naprawdę to nie ma dużo pracy z tym daniem. Kwestia tylko pokrojenia tych warzyw, połączenia składników, bo potem to wszystko będę piekła w piekarniku. Muszę podejrzeć, czy już się zarumieniła druga strona, także przerwę na chwileczkę. Pięknie zarumienione. Są duże porcje, bardzo duże. Teraz następny. I ten mniejszy kawałeczek. I dalej biorę, będę kończyć to krojenie. Marchewkę można pokroić albo w kostki, albo w plasterki, jak kto lubi. Czosnek można wrzucić cały albo przecisnąć go przez praskę. Teraz marchewkę. Te cieńsze, to te mniejsze końcóweczki to kroję zazwyczaj w plasterki, dopiero potem kroję ją na pół. Czasami ta marchewka jest bardzo gruba, a czasami ma cieńsze te łodyżki, korzenie, przepraszam. Ten korzonek jest troszkę grubszy, to go przekroję na pół i na połóweczki. Dla aromatu i dla smaku teraz dam, potrzebuję taką łyżeczkę z pomarańcza zest i z cytrynki.
Tak jak mówiłam, czosnku nie kroję, dlatego że yy, to mięsko będzie w piekarniku dwie i pół godziny, także smak tego czosnku się i tak wygotuje. Łyżeczka pomarańcza i oczywiście łyżeczka cytryny. Myślę, że to starczy. A teraz przerwa. Teraz dołożę cebulkę, bo upiekłam te, wołowinka się już upiekła, te goloneczki moje, jak ja to je nazywam. A, i teraz a, cebulkę podsmażę na tym. Potem doleję wina, żeby tak y, y, zużyć te wszystkie przypieczona ta mąka, która tam jest, ona nada nam dobry smak sosu. Tak zrobimy takie deglaze. Ale najpierw podsmażę cebulkę. Podsmażymy ją na złoty kolor i potem zaczniemy dodawać, a dodam troszkę tego wina, przełożę potem już do garnka i będziemy piec w piekarniku. Połączymy wszystkie składniki. Ale to musimy poczekać, aż będzie złoty kolor. Próbuję zeskrobać te wszystkie drobne byc w patelni i teraz dam szklankę wina. Myślę, że dałam. Nie, nie zupełnie. I poddusimy trochę. Muszę dać większy gaz. A wino nam się tu zredukowało, odparowało. Teraz przełożę to do garnka. Tutaj. Tu mam wołowiny, to jeszcze opłuczę. To jest rosołek wołowy. I zacznę dokładać wszystkie warzywa teraz po kolei. Czyli marchewkę, selera. Tu miałam czosnek, jak widzieliście. Tu mam a, skórkę z pomarańcza i z cytrynki. Mam tu łodygę rozmarynu. Mam tu ten tymianek. To tam miałam tylko jeden ząbek, ale ja dam cztery takie duże ząbki czosnku, dwa listki laurowe. I tu mam pół łyżeczki tymianku. I to jeśli chodzi o przyprawy będzie wszystko, plus sól i pieprz oczywiście.
Tu mam. Chcę, żeby mi się to poddusiło chwileczkę, nim dołożę pomidorki. Chcę, żeby mi się to zaczęło dusić, a potem włożę do tego mięso i zaczniemy piec w piekarniku. Ale chwilę chcę, żeby te warzywa się poddusiły. Doleję tylko wołowy rosołek. Chwilę muszą się zagotować. To potrwa minutkę. Daję tu teraz sól, pieprz już dałam. Teraz dołożę, to powinny być kawałki pomidorów, kupiłam, ale tych kawałków tak naprawdę nie widać. On się wcale nie różnią, te pomidory, od mojego sosu. I zamieszam. I dołożę jeszcze sosu pomidorowego. Teraz włożymy mięsko. Zacznę od tych mniejszych kawałeczków, dam je na dno. Tu mam dwa takie mniejsze. Tego sosu musi być tyle, żeby to mięso było przykryte. I teraz dam te dwa większe kawałki. Mam nadzieję, że będą przykryte. Będą w sosie. Jeszcze nie dołożyłam sosu pomidorowego, też go zaraz dołożę. Perfekt, idealnie. Te cztery kawałki mięsa zmieściły mi się. I teraz dołożę troszeczkę, jeszcze doleję sosu pomidorowego. Ze szklaneczkę. Chcę to zamieszać troszeczkę. I teraz co zrobię, to spróbuję, czy jest na słoność i na pieprzność wystarczająco. Tylko troszeczkę sosu. Myślę, że jest idealne. Teraz przykryjemy i wkładamy do piekarnika na dwie, dwie i pół godziny na temperaturę stu osiemdziesięciu stopni. Tak wstawiamy do piekarnika. Można również gotować normalnie na kuchni, ale trzeba pamiętać, żeby za-, zamieszać, żeby się nie przypaliło. A tym sposobem przykrywamy i zaglądamy za dwie i pół godzinki. Mięsko powinno odchodzić od kości. Temperatura sto osiemdziesiąt stopni. Do zobaczenia wkrótce. Proszę popatrzcie, minęło dwie godziny I czterdzieści minut. Mięso od, odpada od kości. Zaraz wyjmiemy tu kawałeczek i zobaczymy. Upiekło się, zobaczcie jaki sos. Teraz tak, można ten tłuszcz zebrać łyżką z wierzchu, bo ten sos będzie za tłusty. Bo jak widzieliście, to mięsko gdzieniegdzie było przerośnięte takimi żyłkami tłuszczyku. I teraz wyjmę kawałeczek na talerz i zobaczymy, jak nam wyszło i posmakujemy. Pokazać, wyjęłam tu jeden taki kawałek mięsa, kawałek tej golonki, jak ja to nazywam. Tu dołożymy troszeczkę sosu. Jest przepiękna. Słuchajcie, odchodzi od mięsa samo, zobaczcie. A tu mamy szpik. Są smakosze tego szpiku też. Troszeczkę jeszcze marchewki. Sos jest wspaniały. Dobrze jest teraz do tego zrobić albo jakieś ziemniaczane kluski, albo ryż, a niektórzy też robią polentę, czyli to jest ten tak zwany grysik z, z, z kukury, kukurydziany grysik. Tak jak mówiłam, minęło dwie godziny czterdzieści pięć minut. Napracowałam się niesamowicie. Ale zobaczcie, to, to mięsko aż się rozpływa. Ono się aż rozpada. I teraz kwestia, z czym chcecie to podać. A tak jak mówiłam wcześniej, jedni lubią ziemniaki, jedni kluski ziemniaczane, a jedni podają y, zgnioki z tymi y, kluskami takimi ziemniaczanymi włoskimi na polencie. Jak kto lubi. Życzę Wam wszystkim smacznego. A jest to co prawda duża porcja, przypuszczam, że to jest porcja na dwie osoby, ale ta goleń była bardzo duża, taką akurat kupiłam. I mam nadzieję, że Wam będzie smakowało, a sos jest przepyszny, bo próbowałam. I teraz spróbujemy mięsko. Mm, naprawdę bardzo dobre. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Paluszka proszę w górę, jeśli tak. Proszę zapiszcie się na mój kanał. Do zobaczenia wkrótce. Do zobaczenia. Pozdrawiam.